Witajcie kreatorki własnego życia. W drugim dniu naszego finałowego tygodnia skupimy się na konkretnych strategiach, które pomogą w kształtowaniu i utrwalaniu pozytywnych nawyków. Te nawyki stanowią fundament naszego długotrwałego sukcesu i dobrostanu. Jakie strategie pomogą nam kształtować i utrwalać pozytywne nawyki? Po pierwsze, małe kroki. Podobnie jak w filozofii Kaizen, rozpoczynanie od małych, zarządzalnych działań jest kluczem do budowania nowych nawyków. Zamiast dążyć do wielkich zmian naraz, skup się na małych, codziennych działaniach, które stopniowo prowadzą do większego celu. Po drugie, wykorzystywanie triggerów. Trigger, czyli wyzwalacz, to coś, co automatycznie popycha nas do działania. Może to być na przykład umieszczona butelka wody, która przypomina nam rano o piciu, lub książka na nocnym stoliku jako przypomnienie o wieczornej lekturze. Po trzecie, śledzenie postępów. Śledzenie postępów to potężna motywacja do utrzymywania nawyków. Możesz to robić za pomocą aplikacji, dziennika czy nawet prostej tablicy, gdzie zaznaczasz każdy dzień z nowym nawykiem. Po czwarte, budowanie systemu wsparcia. Wsparcie ze strony rodziny, przyjaciół czy społeczności może znacząco pomóc w utrzymaniu nawyków. Nie bój się dzielić swoimi celami i prosić o wsparcie. Przejdźmy do zadania na dziś. Wybierz jeden nawyk, na którym chciałabyś pracować. Ustal jeden mały krok, który możesz podjąć dzisiaj, aby go wzmocnić. Następnie pomyśl o triggerze, który pomoże Ci w jego utrwalaniu i sposobie, w jaki będziesz śledzić swój postęp. Pamiętajcie, kreatorki, że budowanie nawyków to proces. Nie zawsze jest łatwo, ale konsekwencja i zaangażowanie przynoszą wspaniałe wyniki. Jutro będziemy kontynuować naszą podróż, skupiając się na pozytywnym myśleniu jako nawyku, który przekształca nasze podejście do życia i wyzwań. Do zobaczenia.